Czy chiński odkurzacz może być tak dobry jak Dyson? Sprawdźmy. Hej, tu Denis, witajcie ponownie. Zapraszam na odcinek raczej z kategorii Smart Dom, a dokładnie recenzję tego odkurzacza jigoo V siedemset. Zanim zaczniemy, to będzie mi bardzo miło, jeżeli wbijesz subskrypcję na moim kanale, aby nie przegapić innych filmów i recenzji. Lecimy! Rozpakujmy sam odkurzacz. Urządzenie przychodzi w dosyć sporym, ciężkim kartonie, w którym mamy drugi, nieco ładniejszy karton z narysowanym odkurzaczem, akcesoriami, o których za chwilę, oraz oczywiście napisanym modelem tego odkurzacza. Wyciągnijmy zawartość, mamy ją podzieloną na dwie części. Na wierzchu instrukcję, rura przedłużająca, końcówka do szczelin, końcówka do kanap, materacy i poduszek do usuwania roztoczy, wąska końcówka z wysuwaną szczotką i podstawa do bazy. W drugiej części mamy jeszcze baterię, uchwyt na wszystkie akcesoria, który mocujemy do stojaka, zasilacz, główną szeroką końcówkę do podłóg, która ma dosyć spore możliwości odginania, ale o tym również za chwilę, worek do stacji dokującej, samą stację dokującą, w której mamy również ikonkę, która pokaże, jeżeli worek się zapełni. A w samej stacji jest też zainstalowany drugi worek. Dalej mamy rurę do stacji dokującej, sam odkurzacz, prezentuje się całkiem nieźle, całość jest szaro-czarna z akcentami w kolorze miedzi, a boki odkurzacza srebrne. Tutaj jeszcze mamy na nich folię, którą szybko zdejmijmy. Całkiem dobrze leży w ręku, nie jest malutki, ale nie wydaje się też ciężki. Z baterią też nie ma tragedii, chyba na codzienne lekkie odkurzanie będzie ok. Na rękojeści mamy włącznik, na spodzie wieczko, przez które odkurzacz automatycznie opróżnia się do stacji dokującej. Po włączeniu mamy od razu podświetlony odkurzacz i kolor informujący o poziomie ssania oraz stan naładowania. Nad przyciskiem do włączania mamy drugi, do właśnie zmieniania tej mocy. Najlżejszy, czyli Eco, jest zielono-niebieski, średni fioletowy i najmocniejszy czerwony, co zresztą słychać, bo odkurzacz wtedy chodzi głośniej. Do odkurzacza można montować końcówki bezpośrednio. Dwie największe mają oczywiście ruchome szczotki, a główna jeszcze dwa lasery, aby było widać, czy wszystko jest już poodkurzane. Można też zamontować rurę i dopiero wtedy końcówkę do odkurzania podłóg czy trudno dostępnych miejsc, jak nie wiem, pajęczyny na suficie czy w narożnikach. Odkurzacz składa się bardzo prosto i nie da się go źle złożyć, bo w rurach są odpowiednie dziurki, aby wsadzić przedłużkę lub końcówkę. Końcówkę wypina się naciskając ten miedziany przycisk na głównej końcówce, a na pozostałych końcówkach przycisk jest ciemnoszary. Złóżmy teraz bazę. Podstawa jest dosyć ciężka, więc całość nie powinna się gibać przy odkładaniu na nią odkurzacza. Wkładamy do niej rurę, a na nią uchwyt na końcówki, potem samą bazę. Z tej pozycji wymiana worka jest bardzo prosta i na bazę oczywiście wkładamy sam odkurzacz. Z tyłu podpinamy zasilacz, podłączamy do prądu i odkurzacz już się ładuje. Z tyłu mamy również przycisk do manualnego opróżniania pojemnika do odkurzacza, który opróżni się do worka, ale raczej nigdy nie będzie takiej potrzeby, bo odkurzacz po każdym odłożeniu do bazy sam to robi i trzy razy na chwilę włącza silnik, aby wszystko wydmuchać do worka.
Odkurzacz wtedy podświetla się też na zielono i świeci się też ikonka oznaczająca opróżnianie. Zademonstruję jeszcze to opróżnianie ze zdjętą pokrywą, żeby było cokolwiek widać, kiedy pojemnik się opróżnia. Końcówki do stojaka montuje się tak samo jak do samego odkurzacza. Przydatne, że są na wierzchu, czyli zawsze pod ręką i można po nie szybko sięgnąć. Cała stacja oraz odkurzacz prezentują się bardzo elegancko, bardzo podoba mi się ta kolorystyka, bez zabawkowych kolorów, jak to jest w innych odkurzaczach, jak na przykład w Dysonie, a mamy za to srebrne oraz miedziane akcenty przy ciemnoszarym urządzeniu. Wymiana końcówek, jak mówiłem, bajecznie prosta, po prostu wszystko wchodzi na klik. Wszystkie szczotki pasują oraz działają, więc idziemy sprzątać. Wąska końcówka ze szczotką bardzo dobrze nadaje się do rzeczy, które mogą się łatwo porysować i mogę nią na przykład odkurzyć mój gramofon z plastikową pokrywą albo moje głośniki, czyli HomePody, i przy okazji też odkurzyć dookoła nich, wchodząc szczotką w małe szczeliny. Nadaje się też do narożników i na przykład rogów w listwach przypodłogowych. Ewentualnie mogę też nią odkurzyć moje sztuczne drzewo cytrynowe i inne trudno dostępne miejsca, gdzie nie chcemy, aby coś się porysowało, jeżeli będziemy odkurzać samą szczelinówką. Mówiąc o szczelinówce, to ta nada się najlepiej właśnie do szczelin, jak kanapa i tym podobne. To chyba logiczne. A na same poduchy czy materace dobra jest ta wąska końcówka ze szczotką, rzekomo do roztoczy, i tutaj wygodnie było mi używać jej z przedłużką. Mamy oczywiście też główną końcówkę, czyli szeroką szczotkę z dwoma laserami, więc nie da się przegapić żadnego okruszka. O dziwo jest całkiem zwrotna i da się nią dojechać w różne dziwne miejsca, na przykład tam, gdzie nie wiedzie robot sprzątający. Laser, bardzo fajny bajer, bardzo pomaga przy zauważeniu, czy już wszystko mamy odkurzone. Nawet takie miejsca jak stół i krzesła, gdzie trzeba manewrować między nogami, nie są jakimś większym problemem. Nie musiałem nawet specjalnie odsuwać krzeseł, aby dokładnie tam poodkurzać. Końcówka dosyć zwinnie się obraca i jedzie dokładnie tam, gdzie ją nakieruję, a nie po prostu bezwiednie się wygina. Sama długość odkurzacza również mi pasuje. Mam sto osiemdziesiąt jeden centymetrów wzrostu i chodzę z nim po mieszkaniu komfortowo. Nie muszę się schylać, nie jest dla mnie za krótki, nie jest za długi. Moje mieszkanie w całości i wszystkimi końcówkami odkurzę w jakieś trzydzieści minut, więc nie zdążę nawet rozładować baterii do końca. Jeżeli już jesteśmy przy temacie baterii, to jej czas pracy jest zależny oczywiście od trybu, w którym odkurzamy. W najsłabszym, czyli w Eco, jest to pięćdziesiąt pięć minut, dwadzieścia osiem minut w średnim trybie oraz piętnaście w trybie Max. Tego Maxa w sumie rzadko włączam, bo Eco oraz Medium i tak wszystko wciągają oraz działają ciszej, więc czas dla mnie jest wystarczający. Sam odkurzacz waży dwa przecinek siedem kilograma, mógłby być lżejszy, ale przynajmniej mam jakiś trening przy odkurzaniu. Odczuwam tę wagę dopiero pod koniec odkurzania, które trwało około właśnie trzydzieści minut w moim przypadku. Nie udało mi się też go rozładować do zera przy codziennym używaniu, ale kiedy przyszła do mnie paczka z tym odkurzaczem, to był on naładowany w jednej trzeciej, więc wtedy rozładowałem go do zera i ze stoperem odłożyłem na stację i naładował się w około pięć godzin, czyli tak jak informuje producent. Czy to długo? Na początku myślałem, że tak, ale w normalnym trybie nigdy nie rozładowałem go do zera, więc po takim odkurzaniu najwcześniej znowu go użyję na drugi dzień lub jeszcze później, więc czas ładowania tak naprawdę nie ma dla mnie znaczenia. Z innych ciekawostek moc ssania to maksymalnie dwieście piętnaście watów powietrznych, a sam silnik ma czterysta osiemdziesiąt watów. Czy jest głośny?
Na pewno nie bardziej niż zwykły odkurzacz, nawet w najmocniejszym trybie. Odkurzacz ma czterostopniowy system filtracji oraz filtr HEPA, więc tutaj ucieszą się alergicy, ale z drugiej strony chyba już te filtry HEPA są w każdym odkurzaczu, więc super. Po odkurzeniu całego mieszkania zbiornik wciąż jest w miarę pusty, więc nawet gdyby się sam nie opróżniał po każdym odłożeniu na stację ładowania, to i tak ma trochę miejsca na kilka odkurzań. Dla testu rozsypałem trochę okruszków i wciągnąłem, żebyście widzieli po pierwsze jak wciąga i po drugie ile taka ilość okruchów zajmuje miejsca w odkurzaczu, a potem cyk na stację i wszystko ląduje w worku. Sam worek ma jakieś dwa i pół litra. Czy to dużo? Wydaje mi się, że tak, bo po dwóch tygodniach nie udało mi się go nawet zapełnić w jednej dziesiątej chyba, a odkurzałem co jakieś dwa dni. Czy warto kupić taki odkurzacz zamiast Dysona? Ocencie sami. Ja jestem z niego zadowolony, używam robota odkurzającego, ale taki odkurzacz jest potrzebny, żeby na przykład czasem odkurzyć właśnie szczeliny, kanapę, zakamarki, czy nawet odkurzyć auto, no bo przecież nie ma przy nim żadnego kabla, więc mogę iść nawet do garażu i sobie go odkurzyć, nie potrzebuję prądu. Ten konkretny model kosztuje teraz w promocji jakieś tysiąc pięćset złotych, ale z kodem Denis cztery dostaniecie jeszcze cztery procent zniżki i kod działa nie tylko na ten produkt, ale na cały sklep. Jeżeli jesteście zainteresowani, to link oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem. Dajcie znać, czy oraz jakich odkurzaczy tego typu używacie i czy jesteście z nich zadowoleni. Jeżeli podobał Ci się ten film, to będę bardzo wdzięczny, jeżeli klikniesz pod nim łapkę w górę, bo to bardzo pomaga w rozwoju kanału, w zauważeniu tego filmu przez innych użytkowników. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to oczywiście zrób to teraz, wbij tego suba oraz kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić innych filmów, innych recenzji, nie tylko sprzętu do smart domu. I do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, hej!